Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was, kochani, 30 października. Ja jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy, bo to jest taki nasz czas poranny z kawką. Kto ma kawkę, pije ze mną kawkę. Kto pije kawkę? Podzielcie się w komentarzu. Kto pije kawkę? Kto w tym czasie co robi? Napiszcie, czy jedziecie samochodem do pracy, czy po prostu w pracy mnie słuchacie, czy gdzieś w wolnej przestrzeni, czy też wiem, dobiegły mnie takie słuchy, że słuchacie mnie również robiąc makijaż w łazience. Więc jest mi niezmiernie miło, że mogę Wam towarzyszyć w takich przeróżnych sytuacjach. A dzisiaj o czym sobie opowiemy? O nowiu księżyca trochę powiem, bo jesteśmy już w energii nowiu. Jutro wchodzimy w ten taki nów-nów, czyli 31. Pierwszy, drugi, trzeci. Jeszcze będzie się energia nowiu taka w nowiu utrzymywała. Później już księżyca zacznie przybierać, ale będziemy jeszcze z 2-3 dni w tej energii, więc mamy, słuchajcie, dużo czasu teraz na zrobienie porządków, wkoło siebie, zrobienie porządków w swojej przestrzeni, w domu, przewietrzenie domu, to, co nam służy, zostawiamy, to, co nam nie służy, ileś czasu już nieużywane. Może oddamy komuś innemu, może gdzieś postawimy, może ktoś weźmie. Wiecie, tu Holendrzy, oni nie wyrzucają, to jest niesamowite. Większość rzeczy, które widzicie tutaj, to są rzeczy z Kringlopa, który to są te sklepy, gdzie się oddaje i wchodzi się i kupuje się za grosze, po prostu nie za duże pieniądze, nie za duże pieniądze, żeby móc kupić coś pięknego. To jest niesamowite, niesamowite to jest. Może warto o tym w Polsce pomyśleć i coś takiego utworzyć, taki sklep. To jest zresztą tutaj wszędzie, to jest bardzo powszechne. Ale też ludzie, jeżeli jest coś dobrego, nie wyrzucają, tylko wystawiają to na ulicę. I każdy, kto ma ochotę sobie wziąć, może podejść i wziąć, kochani. I nie ma tu wstydu, że ja to wezmę, że to są śmieci. Nie, to są dobre rzeczy. Nauczmy się też nie wyrzucać dobrych rzeczy. Wiecie, teraz ten konsumpcjonizm oraz to kupowanie odzieży nadmierne. Ile jest, przecież są wyspy odzieży już potworzone. Odzież jest nie do przerobienia. Tyle odzieży się zużywa i wyrzuca i tyle się nowej kupuje. Raz, że ta nowa odzież w tych sieciówkach, ona nie wysłuży nam za długo. A dwa, moda, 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 moda. Dzisiaj mamy kolor taki modny, pojutrze mamy taki modny, za tydzień, za dwa mamy taki modny. Oszalał świat, po prostu oszalał. Więc... Ale kiedyś ja też się poddawałam tym trendom mody, jak najbardziej. A teraz staram się, żeby te rzeczy były klasyczne i zawsze modne. I to się zgadza, wiecie. Rzeczy, które mam od XX czasu klasyczne, one są do tej pory modne i do tej pory można je ubrać. Kartą na dzisiaj, o czym sobie porozmawiamy? O wdzięczności. Mój ulubiony temat.
Wdzięczność błogosławi Twoje serce i czyni życie bezcennym. Dokładnie. Wdzięczność za wszystko, co mamy. Wdzięczność, wdzięczność, wdzięczność. Na moim kanale znajdziecie wyzwanie Wdzięczność, klucz do magicznego życia. I tylko i wyłącznie, kochani, poprzez wdzięczność i bezwarunkową miłość możemy sobie wykreować, głos mi siada, możemy sobie wykreować i wytworzyć to, co chcemy, to, co pragniemy, ale wszystko, jeżeli mamy pokorę do tego i jeszcze dodamy zgodnie z planem mojej duszy. Bo kiedy Twoja dusza sobie wzięła na to wcielenie, że nie dozna bogactwa, że ona chce po prostu doznać biedy, ona chce doznać biedy, bo w poprzednim wcieleniu miała pełno wszystkiego, nic nie szanowała, hula i dusza, rób co chcesz, to w tym życiu chciała się nauczyć tego nie mieć. Jak to jest tego nie mieć? I teraz to jest tak zwana karma, kiedy my nie mamy tego. I kiedy tą karmę my nie musimy jej ciągnąć przez całe życie, my ją możemy zakończyć. My ją możemy zakończyć i nasze życie może się odmienić i możemy wejść w obfitość, możemy wejść w dostatek. Ale jak to zrobić? To nie jest takie proste, prawda? Każdy powie. A właśnie, że to jest proste. Trzeba podejść do tego, co dostaliśmy od życia, z miłością i wdzięcznością, bo to jest mój plan duchowy. Ja chcę tego doświadczyć. Chciałam doświadczyć tego, jak to jest nie mieć. Chciałam doświadczyć tej biedy. Chciałam doświadczyć tego liczenia pieniędzy. Dziękuję Ci, Wszechświecie, za to, że mogę. Z całego serca dziękuję. I w momencie, kiedy poczujesz zgodę na to wszystko, bo takie mówienie same, ach, dziękuję Ci, Wszechświecie, że jestem biedna, ale już od jutra chcę być bogata, to nie jest przepracowanie. Kiedy poczujesz na to zgodę, kiedy poczujesz z tym połączenie takie i kiedy poczujesz akceptację tego wszystkiego, to znaczy, że karma jest zakończona. Kiedy przychodzi do ciebie to, że na przykład praca twoja, nie służy ci twoja praca i ty już masz dosyć tej pracy, albo ludzie głupi, albo szef nienormalny, albo koleżanki jakieś w ogóle. I idąc z takim nastawieniem do pracy i kiedy ty powtarzasz, szef głupi, koleżanki też, wszystko ble, wszystko ble, to inaczej nie będzie. I w momencie, kiedy pójdziesz do innej pracy, możesz dostać inną pracę, możesz dostać innych ludzi, ale tam też coś wypali takiego, że ta praca za chwilę się stanie ble i łe. Więc warto zostać w tej pracy, kiedy jest nam ciasno, niewygodnie i jest ble i łe, i poczuć wdzięczność, znaleźć tam taki szczegół, za który jesteś wdzięczna. Być może ta praca co miesiąc daje ci pieniądze, dzięki którym możesz opłacać mieszkanie, albo dzięki którym możesz kupić jedzenie. I już jest powód do wdzięczności. Dziękuję.
A kto słuchał wczoraj, to pamiętajcie, że ludzie wkoło nas to też są lustra. Więc te lustra też nie są bez przyczyny. Są też po coś. I warto się temu wszystkiemu przyjrzeć. I tak naprawdę, jak ja to zawsze mówię, z ręką na sercu. Z ręką na sercu, kiedy w domu nikt nie patrzy, rozebrać siebie do gołych mięśni. I wtedy patrzeć, co tam we mnie siedzi. Wdzięczność. Wdzięczność to uczucie, stan bycia lub cecha charakteru, która wyraża nasze zadowolenie z przeżywanego doświadczenia, doznawanego uczucia lub z posiadanych przedmiotów. Emocją przeciwstawną wdzięczności może być na przykład myślenie konsumpcyjne, napędzane wyłącznie chęcią posiadania lub niedosytem. Tak, to są te rzeczy, które ja wszystkie muszę mieć, bo nowa moda weszła. To są te rzeczy, które, ach, patrz, ona ma, no to ja też muszę mieć. To są te samochody zmieniane, które trzeba zmieniać, bo już taka moda. Tak, tak, ja muszę, tak, ja muszę. Tak, bo to już sąsiedzi zmienili, już tamci zmienili, to my też. A w rodzinie już 5 zmieniło, a my jeszcze nie. No właśnie. Zamierzone skupienie się na rzeczach i doświadczeniach, za które jesteśmy wdzięczni, nie tylko poprawi nasz stan emocjonalny, lecz również wyćwiczy umysł w odnajdywaniu błogosławieństwa w każdej sytuacji. Wyrażanie wdzięczności uczyni nas życzliwszą, bardziej kochającą i współczującą istotą. Poprawi też zdrowie, otworzy drzwi do lepszych relacji z innymi oraz podniesie naszą samoocenę. Praktykowanie wdzięczności często może się wydawać zbyt proste i elementarne. Jednak starania, by ścieżki naszego mózgu tworzyły nowe wzorce skupiające się na wdzięczności i pozytywnych stronach życia, będą mieć trwały i dobroczynny wpływ na nasze doświadczenia i światopogląd. Ćwiczenia z wdzięcznością. Polecam również to wyzwanie. Wstawię link w komentarzu i w opisie karty. Jeśli wybrałeś tę kartę, jesteś proszony o policzenie swoich błogosławieństw. Pomyśl o wszystkich błogosławieństwach, które miały miejsce w Twoim życiu, jak ludzie, którzy byli Ci życzliwi lub poświęcali się, aby Cię wesprzeć. Możesz również zrobić kolaż zdjęć lub pokaz slajdów przedstawiających te osoby i sytuacje oraz często go oglądać. Możesz zakupić piękne dzienniki wdzięczności, które ułatwią Ci zadanie i sprawią, że stanie się ono przyjemniejsze. Znajdź parę minut przed pójściem spać do łóżka i spisuj, chociaż ja jestem przeciwna, wiecie, temu pisaniu. Ja jestem Za tym, żeby tą wdzięczność cały czas czuć. Nie tylko wtedy, kiedy ją piszemy, ale na początku, kiedy ktoś ma kłopoty, takie problemy z wyczuciem, za co może być wdzięczny, to ten wdzięcznik tak, jak najbardziej. Znaleźć go, kupić sobie zeszyt, napisać piękny wdzięcznik i wypisywać wdzięczność. Ale wdzięczność, my mamy oddychać wdzięcznością. Wdzięczność ma być dla nas oddechem. Kiedy siadam do biurka, do pracy, to dziękuję, że mogę usiąść. Dziękuję za każdą osobę, która przychodzi na sesję. Jestem ogromnie wdzięczna. Moją ulubioną porą na podziękowania jest czas tuż przed zaśnięciem, to pisze autorka. Gdy już leżę w przytulnym i ciepłym łóżku, znajduję 10 powodów, by okazać wszechświatowi wdzięczność. Tym samym sposobem pozwalam moim pozytywnym wspomnieniom przejść z umysłu do serca i zamanifestować się w moim życiu. Ja to robię nie zapisując tego i zawsze wybieram 10 powodów z każdego dnia, nawet i więcej czasami, za które jestem wdzięczna. Dziękuję aniołom, że mam możliwość położenia się spać w spokoju, bez bólu. Za wszystko dziękuję, za to, że mój Jaś już w pokoju obok śpi. Za wszystko, za koty, które na dole jeszcze często urzędują, jak my idziemy spać. Zapytaj siebie lub mistrzów, nauczycieli Kronik Akaszy, swoich aniołów, zapytajcie swojego przewodnika, jak odmieni się moje życie, jeśli zacznę codziennie okazywać wdzięczność. Pokażcie mi proszę coś, za co mogę być dziś wdzięczna. W jaki sposób mogę najlepiej wyrazić dziś moją wdzięczność. Przeżywam życie pełen wdzięczności. Jestem wdzięczny za to, że wszechświat odpowiada mi z miłością i radością. I tak jest. Dlaczego tak jest? Bo to są dwie energie. W momencie, kiedy my będziemy promieniować wdzięcznością, to my tą więcej powodów do wdzięczności będziemy dla siebie przyciągać. I to działa odwrotnie. W momencie, kiedy będziemy promieniować, kiedy będziemy w środku czuć złość, będziemy przyciągać do siebie więcej powodów do złości. Cały czas miejcie tą świadomość, że jesteście energią. I cały czas ta świadomość, że jeżeli wdzięczność jest różowa, to będzie przyciągała do siebie różowe kolory. Nie przyciągnie czarnego. Jeżeli złość jest czarna, nie przyciągnie do siebie różowego. Więc staraj się codziennie znaleźć tyle powodów do wdzięczności, aby cały dzień chodzić w różowych barwach. Wtedy zaczną do nas przychodzić różowe barwy w postaci ludzi, w postaci zdarzeń.
I to się dzieje, tylko to wszystko jest do wypracowania. Słuchajcie, nasz mózg nie odróżnia prawdy od fikcji. On nie odróżnia. On nie wie. On jest taki fajny, że możemy zrobić z nim co chcemy. Ale to tylko od nas zależy, co my z nim zrobimy, co my przekażemy do naszego umysłu. Pole serca, które mamy, ono szybciej do nas przyciągnie te zdarzenia, które poczujemy, bo pole serca jest większe niż pole umysłu. Kochani, życzę Wam dnia pełnego wdzięczności. Niech ta wdzięczność otula Was od rana do rana, w trakcie snu i w trakcie dnia pracy. Przytulam. Pamiętajcie, napiszcie, co robicie, jak mnie słuchacie. Przytulam. Magda.